Siemaneczko wszystkim. Popatrzcie tylko, gdzie wylądowaliśmy. Tyle śniegu nawaliło, szukać się nie da. Chociaż byliśmy z Kaziem, my się nie poddajemy. Ciężkie warunki. Więc tam delikatnie na minusku. Nam nie straszno. Bawić się trzeba, popatrz, sprzęt jest.
Dzisiaj mamy te wykrywacze. <laughs> Porządny F trzy, F dwieście, nie? F dwieście.
F dwieście, zobaczymy,
Będziemy rzucać do wody.
co tam natargamy. Pogoda piękna, teren jeszcze piękniejszy, więc bawimy się. Niektórzy morsują, <laughs> a my i morsujemy, i rzucamy, i ćwiczymy, i czyścimy. My robimy wszystko. Więc zobaczymy, ile wytrzymiemy.
Robimy wszystko, żeby na kampera zarobić.
<laughs> Tak, na kampera i jeździć teren. Idę do mojego sprzętu. Tu mam stanowisko. Więc do pierwszego kotleta. No, jakieś części by tu się nadały. Skodzinka chętnie przyjmie. I zerknijcie. Pierwszy rzut, pierwszy fant. Kawałek drutu. Ale wyjechany. Zeszedłbym tam niżej, tylko, tylko obawiam się o teren. Ale bardzo przyjemne miejsce. O, i Kaziu też tam coś szarpnął, tak? Blaszka, blaszka do blaszki.
I będzie flaszka.
I, i pięknie, tak. I niech tak będzie. Dobra. Złomek wskakuje. Rzucamy dalej. Naprawdę, warunki mega, mega. Mega fajne. Co tam? Popatrzcie, ja tu... O, coś ciągnę. O! Jest pierwsza. Jest pierwsza. Jest pierwszy śruben. Ale z podkładeczką. A ładnie, takie pakieciki jak najbardziej. O, chyba ten sam pakiet, tak? Kazio?
Ja mam pręciora i śru-, śruba do podkładowa, ale, ale jest ucięta.
<laughs> O, taki. I pyk, i śrubeczka, i pomalutku. I się bawimy. Pozdrowionki od wariatów.
No idę, jak czekoladka.
Właśnie, co my tu mamy?
Jak czekoladka świąteczna, już po świętach, ale no jak tak to.
Ale za, zawsze smaczne.
<laughs> To już jest, o. To już wiadro będzie czuć, no.
No to już, już przecież śruby i pręty.
O, Ka o Kadzi, jakie ma, popatrzcie, jakie on. O, ja w szoku, no.
No widzisz? To jest do przesiewania żwiru.
<laughs> Ale też dobre właśnie, do. Woda odejdzie. Wody odeszły. Dobra, idę na stanowisko. Rzucam dalej. Tylko zerknijcie, jakie klimatyczne miejsce. A jeżeli przyjechali, zaczepili nas oczywiście, że nie wolno wędkować. Ale my wędek nie mamy. Czego nie wolno spinningować, tak? Nie, znaczy...
Nie wolno.
O. Ale przynajmniej wiemy. A my przyjechali na takie rybki, o.
Zresztą pod mostem w ogóle nie wolno łowić.
O, widzicie? Ja tam z wędkarstwem niewiele. Kaziu bardziej obeznany. A tu jest śrubeczka i podkładeczka. I tym pięknym akcentem wjeżdża do, do wiadra. Sceneria piękna. <clears throat> Kaziu już tam drzewo dopadł. Wyjdzie kiełbaska. U mnie kotlety na razie takie malutkie, ale każdą śrubę trzeba pokazać, bo naprawdę <clears throat> to nie jest lato. <clears throat> Nawet słyszycie. Delikatnie gardełko chwyciło, ale damy radę z tym. Nie straszno. A my się bawimy. Pomalutku do wiadereczka. Tam bez szału. Ale naprawdę ciężko. Ale jakaś śrubeczka. Śruba jest, podkładki są, nakrętki. Myślę, że jeszcze się coś nazbiera. Bawimy się dalej. No, Kaziu tam grasuje. Przeszłem pod, te, pod ten mostek, gdzie Kaziu rzucał. No i, no i są efekty. Jest pierwszy ładny zaczep. O, zerknij. A tam jeszcze jeden most, ale zwykły. Drogowy. Ale tu jest tu jest depozyt. Poczekamy do wiosny albo do lata, jak woda opadnie. Pozdrowionki ze słonecznego południa. Rzucamy, rzucamy.
Walczył, walczył, aż Kaziu przyszedł i wywalczył. Blokował się tam. Magnes będzie kupiony, ale na wiosnę silniejszy, bo niestety trzeba większej mocy. Ale takie, takie czekoladki. Kaziu mówi, że już tu ich wyszarpał tyle, że
No to dwadzieścia kilo.
że dwadzieścia kilo. No ale takie to czuć, jak się ciągnie. I tam jeszcze są. Więc jeszcze powalczymy. Zobaczcie, jak pięknie, nie? Nawet zimno nie jest. <laughs>
No fajnie, ja jestem zgrzany.
Ja się obawiał, że będzie szczypać w łapki, a jest całkiem przyjemnie, więc jeszcze porzucamy. Hej. Ja myślę, że piękne miejsce. Fancie leży, magnesy zostały, a my idziemy. Czy co mam? Czekaj, nie słyszę.
Czy nóż masz jakiś?
Oj, nie mam. A mam, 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 ale w dyliżansie.
Ja w dyliżansie też mam. Siekierkę mam, dobra, ja idę po... po, po... Poczekaj, w plecaku musi być.
Zobaczcie. Ile żelastwa, a ile tam leży na dole. Pozdrowionki. Magnes magnesem, ale ogień też trzeba. Chociaż naprawdę myślałem, że w ręce będzie zimno, a jeszcze nie przemokły, więc... O, Kaziu tu konkretny sprzęt, a nie jakieś...
Jakieś gazety, kurde.
Tak jest. Gazetki, pocieranie jakieś drzew. Butle i tyle. Szybko, konkretnie i na temat. Po kiełbasce. Jeszcze pójdziemy jakieś kotlety drapnąć. I cyk, butla robi, zrobiła robotę. Kiełbaski już na ruszcie.
Pali się pięknie.
Fanty, fanty tam rosną. Przygotowują się do wyciągnięcia. A mój posiłeczek, bo jest bardzo przyjemnie. I atakujemy. Nie poddajemy, kotlety targamy. Pozdrowionka dla magnesiarzy. I kolejarzy. Arturo. Ba- ale tu bardzo skromnie. Bardzo skromnie jeżdżą, więc pozdrowionki. I czekamy na posiłek. I tu jeszcze kiełbaska się grzeje, a jedna już wchodzi na ruszcik. Piwko nie nasze, ale pozbieramy. Nasza herbatka. I kiełbasia. Lecimy.
To, to ściągnie trochę.
I już wróciliśmy po posiłku. Jak magnes, to i musi być śruba. A tu kotlecik czeka. Dobrze, niedaleko do samochodu. Ale magnes ewidentnie trzeba do zabawy. Apetyt rośnie w miarę jedzenia. Kupić większy. Atakujemy do następnego takiego kotlecika. Ale wiem, że ciężko wyciągnąć. Takim maleństwem. O, no to. A co to? Pręt. Pręt, a tu patrzcie. Jak miecz prawie. A śruba! Już się.
Śruba, piękna.
A tu taki, taki lapsiorek. Bawim się, bawim. Siła dotarła po posiłku. Ciężko było, ale podpompowane delikatnie. I kolejny kotleting. Co, oczepił? O, jest stopeczka. Ciężkie dojście. A woda zimna. O, ciężko, ciężko będzie. Dobra, rzucamy dalej. Przed chwilą walczył z zaczepem, puściło. A tu patrzcie, to jest...
Piękna śruba szwedzka.
To jest coś pięknego. <laughs>
cztery kilo to ma.
No, a widać jak leżało. Ale no.
Pięknie, trzeba będzie to.
To nie jest płoteczka wśród...
No to już sum.
To już jest piękny okazik. No więc rzucamy, bawimy się dalej. Jest dobrze. Wręcz bardzo dobrze. Że ona pierwsza w dzisiejszym połowie udokumentujemy, a razem z nią jeszcze podkładeczka jechała. Ale jak była podkładeczka, ja sądzę, że tam jeszcze śruba będzie. Nie, ale tam będzie, będzie reszta. Zaraz tam rzucam. Koniec przygody. Piękny teren za nami. Piękne rzeki, czas ciężka, ale bardzo przyjemna.
Robota ciężka. Pogoda się fajnie, fajna pogoda się zrobiła.
Popatrzcie. Popatrzcie, popatrzcie ino.
Aha.
Kaziu, jaki ma tu sprzęcior. Ważka. Ja tu obstawiał dwadzieścia pięć kilo.
dwadzieścia i siedem dziesiątych, czyli dwadzieścia bez wiaderka.
dwadzieścia kilogramów.
A to z tym?
Popatrzcie ino. Wejdzie? Wejdzie, popatrzcie, jaka śruba rzymska. O.
Szwedzka, rzymska?
Aha, ja jaką, ja nie wiem, ja rzymska walnął, tak?
No, a może rzymska śruba? To rzeczywiście, może masz i rację. A.
O kurwa, tu będzie...
No, jak myślisz?
Czekaj, tam było piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia.
Zero mamy. dwadzieścia?
Jasne.
Ja szesnaście. O kur... Waga nie wytrzymała.
Aha, jednak Sławek chyba miał rację.
Waga nie wytrzymała, trzeba coś wziąć.
O, o.
Dobra, weźmiemy to.
Ale ważka fajna, widzicie? I tu może być szesnaście, tak? Ja go nie niósł, ale...
Tu jest dwanaście dziewięć.
trzynaście. No.
trzynaście kilo. A tu
No i tu było więcej niż... Już go, wszystko będzie zważone.
trzynaście to będzie więcej jak siedem kilo, bo
Temu uwaga, pewnie do dwudziestu pięciu. Cyk.
co się to stanęło? Znaczy, to trzeba wyzerować znowu. No, jest zero.
Hop.
Co, znowu?
Coś, coś ten...
Może bateria jest słaba.
O.
Bateria jest słaba.
Ale już tu mówimy, tu było dwadzieścia, tak?
Tak.
A tam? Chyba nie.
Nie, bateria słaba.
Nie chce? O kurczę, pióro jeszcze
sześć i sześć dziesiątych kilograma, bo teraz mi skoczyło.
wskoczyło.
sześć i sześć, tu było ile?
Właśnie nie wiem.
<laughs> dwanaście.
No, trzynaście.
dwanaście, sześć, sześć, no razem czterdzieści kilo.
czterdzieści kilo. U Sławka prosiłbym to wiadereczkę, aby się dało.
Jak się da, kurde, bo ja nie wymieniałem, ja nie wymieniałem baterii, bo bateria powinna być dobra.
Bo widzę, że on już...
Oni cię tym
Ale ja tu obstawiał w ręce dwadzieścia na pewno.
no, no może być.
Albo i więcej. Może, może, mo, nie pewnie.
dwadzieścia i jedna dziesiąta.
Widzicie? A jest ręka złomiarza, <laughs> złomiarza. No i tu był taki dobry lapsior, tu była zdycha na pewno. Ale ja ją chyba nie, nie zważę.
Możemy, co tam my zobaczymy też.
Jak to zrobimy? Wszystko ważone. O kurcze pióro. Konkretna waga.
Nie.
Cyk.
No czekaj, bo to musi wy- się wyzerować. Jest.
Dyszk, no, trzydzieści kilo.
Dziesięć. Dycha. Dycha jak nic.
U Sławika czterdzieści, siedemdziesiąt kilo. Cóż chcieć więcej. W takich warunkach, w takiej atmosferze, czysta przyjemność.
Tylko się bawić.
Pozdrawiamy, do następnego.